Postanowiliśmy zorganizować protest, ale bardzo grzeczny, bardzo wyważony, pokazujący, że jesteśmy siłą, że branża, która generuje 7% PKB, nie może być traktowana niepoważnie w Polsce, nie może być spychana, nie może być traktowana, że my sobie damy radę przecież i nasze problemy nikomu nie są, że tak powiem, potrzebne do rozwiązywania, bo my sobie damy radę.
No my jedziemy zaprotestować. To bardziej może to manifestacja jest. Pokazać, że potrafimy się zjednoczyć, zebrać i żeby w końcu rząd albo ktoś odnośnie transportu zaczął z nami rozmawiać poważnie, że to już są nie przelewki. W tym momencie mamy 300 samochodów, to jest tak jakby przejazd pokazowy, że potrafimy się zjednoczyć, a jeżeli z nami nikt nie zacznie rozmawiać poważnie, to wyciągniemy ciężki sprzęt, podczepimy naczepy, pojedziemy całym, wszystkim tym, co mamy.
Tego już dłużej ignorować się nie da, dlatego że branża transportowa to jest 6% polskiego PKB, to jest milion miejsc pracy i sytuacja, w której ta branża jest bezustannie tylko dojona z pieniędzy i atakowana przez rząd polski, przez Unię Europejską, ta sytuacja musi się po prostu zmienić. My jako Konfederacja wspieramy transportowców, wspieramy polskich przedsiębiorców. Mamy już pierwszy sukces, bo w tym tygodniu był zespół poselski zorganizowany przez Konfederację wspólnie z branżą transportową. Na tym zespole poselskim mówiliśmy o tym, że potrzeba, żeby zagraniczna nieuczciwa konkurencja, która odbiera możliwość swobodnego działania branży transportowej, była po prostu kontrolowana, żeby cztery różne służby przyszły z kontrolami do firm białoruskich, rosyjskich, ukraińskich. Każda firma, która działa w Polsce w branży transportowej, musi spełnić cały szereg rozmaitych wymogów prawnych. No, prawda jest taka, że tych wymogów jest o wiele za dużo, natomiast polskie firmy te wymogi skrupulatnie, uczciwie spełniają, a firmy zagraniczne z białoruskim kapitałem na przykład, które w ogóle obchodzą sankcje nałożone przez Unię Europejską, w większości wypadków tych wymogów, tych kryteriów nie spełniają i do tej pory na to było przymykane oko, to było ignorowane.